Mateusz Kaniowski, razem ze mną DAJCZMAN, siemano.
Cześć, cześć.
Byku, miałeś tak ogromne wsparcie przed walką, że byłem zaskoczony. Czy możesz mi powiedzieć, skąd to się wzięło, że cały czas spamował Awe DAJCZMAN?
No takie wsparcie, za które naprawdę wam bardzo dziękuję. Sam się aż tego nie spodziewałem, że aż tak to pójdzie. Ile osób w ogóle przyszło. Tym, co przyszli, dziękuję. Tym, co pisali, oglądali, naprawdę doceniam.
No dobra, natomiast ja pamiętam ciebie zawsze z serii bycia zadymiarzem. I gdzie cię nie widziałem, to zawsze dymiłeś, wrzucałeś ostre teksty i tak dalej. A dzisiaj ja cię widzę eleganckiego, spokojnego. O co chodzi?
A właśnie, bo tutaj tak mówią, tak, że na ten ubiór się ktoś pytał, czy ja z matury już, nie wiem. No chyba dobry ubiór, nie? Tylko buty mi nie pasują.
Elegancki na pewno, ale moje pytanie jest wciąż to samo. Ludzie chyba się spodziewali zadymiarza. Przynajmniej cię zawsze takiego widziałem. Co się wydarzyło, że cię widzimy w takiej wersji grzecznej bez zadymia?
No słuchaj, no to wszystko, to był content tak naprawdę, to co na TikToku nagrywałem i tak dalej. Mnie to ogólnie śmieszy taki content, sarkastyczny, taki wiesz, nie na poważnie, ja to tak traktowałem. A dzisiaj na spokojnie, no bo jednak to jest takie poważne wydarzenie, a ja już od dłuższego czasu taki jestem, na streamach tak samo, jestem po prostu sobą.
Okej, czyli ty dzisiaj pokazałeś prawdziwą twarz?
No tak, tak.
Czyli nie wtedy, jak mówiłeś, że nie pamiętam, to Denis Załęcki miał dostać liścia od ciebie?
<laughs> Czy wtedy nie byłem sobą? No chyba nie, no chyba nie.
Dobra, czyli ty wtedy zaryzykowałeś życie dla kontentu.
Nie no, jak życie dla kontentu, no wiesz.
No do Denisa takie słowa?
Ale Denis też to tak naprawdę wszystko ogarnia, wiesz, jest w tym świecie freak fightowym, kto jest w internecie. Gdyby ktoś takie coś nagrał na mnie, to ja bym się zaśmiał, byłoby to...
Czyli myślisz, że Denis mógł to odebrać jako żart?
No oczywiście, że tak.
A Szachta?
Też.
Nie wiem, czy pamiętasz, kiedyś przeprowadzałem wywiad z Szachtą i nie poinformowałem go, powinieneś mi dziękować za ocalenie życia wtedy.
Pamiętam, pamiętam, pamiętam. <laughs> A Szachta też wiedział, no wiedzą, każdy to wie, że to jest wszystko pod content, no.
Czyli ty taki prawdziwy DAJCZMAN, ty nie jesteś zadymiarzem.
Tak, prawdziwy to jestem taki śmieszek, lover boy ze złamanym sercem, taki jaki jestem teraz i na streamach. To ja jestem prawdziwy ja.
No dobra, a nie boisz się, że w ten sposób ludzi, których przyciągnąłeś przez robienie zadym, w jakiś sposób no nie dostarczysz im tego, czego oni chcieli, w takim sensie, że ludziom będzie brakowało tego, bo myślę, tak mi się wydawało, że dużo osób, jak czytałem komentarze w internecie, czekało na to, aż ty wejdziesz z buta w tę konferencję.
Nie, to totalnie nie nasze grono odbiorców, totalnie w ogóle inne community to jest. Nasze community tego się spodziewało, no po prostu, bo już mnie znają. No na streamach się ciężko nie pokazywać też prawdziwego siebie, jak się streamuje po kilka godzin przez ileś miesięcy.
Dobra, to skąd ten nagły wybuch zainteresowania, zasięgów i wszystkiego?
Streamuję, jakoś fajnie to poszło tutaj z chłopakami, z Karolem i z Dawidem streamujemy cały czas.
No i coraz więcej ludzi jakby to lubi.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że nie dymy, a content, znaczy takie pokazanie prawdziwej twarzy cię wyniosło?
No tak, no tak.
Nie dymy.
Nie. No dymy to głównie freak fight, a na przykład jakby zobaczyć, no zobacz, w jakim teraz, jeszcze raz, czekaj, w jakim fajnym, co ja chciałem powiedzieć, jakie było?
Właśnie nie wiem. Sam powiedziałeś, no zobacz, więc chciałeś chyba zmienić temat.
Tak, zająknąłem się, bo już jestem trochę przebodźcowany. Jakie było pytanie?
W sumie to nie było pytanie. Pytanie, a chociaż może, jak się dobrze zagłębię, to zapytałem, czy nie dymy, a taka prawdziwa twarz dała ci właśnie ten zasięg.
Aha. No to tak, tak uważam, no tak jest.
A dopiero widziałem cię w innej federacji, właśnie wiesz, z innej perspektywy.
Słuchaj, każdy to porusza. To było AI. Wiesz, co to jest AI? Słuchaj, sztuczna inteligencja to jest, wygląda bardzo realistycznie.
Ja wiem, co to jest AI, pytanie. No dobra, w każdym razie widzieliśmy dwie walki Wronka i Wronek bardzo dobrze się w nich spisywał i to jest pytanie, czy ty masz pomysł, jak się temu przeciwstawić, bo jednak trzeba będzie się z nim bić, a
No właśnie. Ja sobie to dopiero teraz uświadomiłem, że ja muszę wyjść i się bić. I to będzie boleć chyba. Uderzenie, tak? Kurde. Niedobrze, niedobrze.
no pamiętam minę Olejnika, jak wychodził do Wronka i się po nim nic nie spodziewał.
No tak. A właśnie Wronek walczył z Gawronkiem jeszcze po tym. No, to już była też fajna walka. Już taka dłuższa. I też wygrał. No jest, no ma te 2-0, nie? Ale ja właśnie nie wiem, czy on walczył amatorsko w końcu, czy nie? Bo tam na konferencji ktoś powiedział, że walczył jeszcze amatorsko.
Wiesz co, na pewno trenował wcześniej pięściarstwo, ale tych zawodników i tego zamieszania jest tak dużo, że już teraz ci dokładnie jego kariery nie przypomnę. No dobra, jeżeli chodzi o twoje byłe wejście do oktagonu, to ty to wspominasz dobrze czy niedobrze?
No tak jak mówię, to słuchaj, sztuczna inteligencja przejmuje tutaj wszystko. A.
Dobrze, to jak sztuczna inteligencja to wspomina?
Nie wiem, trzeba się zapytać sztucznej inteligencji.
Pytam.
Ale nie, dlaczego mnie?
Nie wspomnisz mi nic? Jestem ciekawy twojego, wiesz, odbioru, jak wiesz, wszedłeś do klatki, bo to bardzo różnie ludzie to wspominają.
Ja nie mam do tego dostępu. Ja nie mam dostępu do sztucznej inteligencji, słuchaj.
Dobra, widziałem, że w ogóle masz bardzo ambitną misję, żeby wyprzedać cały swój sektor.
Tak.
Takie coś się wyświetlało na ekranie.
Tak?
Tak. Że sektor i tam wymienione właśnie, kto ma mieć i ty jesteś jedną chyba z 4 czy z 5 osób.
Mhm. No tak, jest przygotowany sektor dla naszego community, dla naszego grona odbiorców i po prostu zobaczymy, ile osób przyjdzie.
Żeby to też nie było tak rozstawione, bo wydaje mi się właśnie, że Fame informował, że dużo może osób przyjść i żeby nie było tak porozrzucane, to po prostu sektor już dostaliśmy i fajnie.
Kurde, powiem ci szczerze, że ja nie śledząc w ogóle TikToka i też w ogóle tak trochę oddalając się już od tego całego świata, jestem bardzo zaskoczony nagle tą przemianą twoją, bo pamiętam cię szczególnie z konferencji.
Aha, no bo właśnie, bo ty nie widzisz, co ja teraz, nie wiesz, co ja teraz robię.
Absolutnie nie śledzę TikToka, więc, bo to na TikToku, tak?
Nie, właśnie streamujemy na Twitchu.
Okej.
Teraz też na Kicku zrobiliśmy streamy. No streamujemy.
No dobrze, tylko ciekawe, ile jest osób takich jak ja, które właśnie zapamiętały cię, wiesz, z tej wersji właśnie tamtej.
No ciekawe, ciekawe, sam jestem ciekaw.
No dobrze, jak siedziałeś przy tych dymach, to co ci się najbardziej w nich podobało bądź nie podobało?
Aha.
Bo tam grubo lecieli.
Fajnie, no bo to też nie było skupienie tylko na mnie, tylko na właśnie innych zawodników. To spoko. To też musi coś grzać w tych zestawieniach mimo wszystko.
No i pytam, co grzało Dajczmana?
Pomiędzy mną i Wronkiem?
Nie, nie, jak sobie siedziałeś przy tych dymach, bo tam leciało bardzo ostre, wiesz, teksty.
No, mocno, mocno było, mocno było. Ja nawet tam nie pamiętam, co tam dokładnie krzyczeli do siebie. No, ale byłem pomiędzy młotem a kowadłem po prostu.
Dobra,
Bałem się o własne zdrowie.
ty się bałeś.
<laughs> Ja się codziennie boję, słuchaj.
No nic dziwnego po tym, co mówiłeś w internecie. Przez kogo?
A co? A tam.
Co mówiłeś? Mam ci przypomnieć o Szachcie i o Denisie Załęckim?
Ale my <laughs> się już lubimy.
Chcesz mi powiedzieć, że pogodziłeś się z Szachtą na zapleczu?
Na panelu, na konferencji. Tak.
Ja teraz nie wiem, czy ty ściemniasz, czy mówisz serio.
Nie no, <laughs> no serio.
Dobrze. To na sam koniec powiedz mi, jak się skończy twoja walka?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Mam przemyślane każde możliwe zdarzenie, ale oczywiście wygrane.
Dobra, jeżeli chodzi o pojedynek Szachty z Mindą?
Mhm. Co, kto myśli, kto wygra? A o co chodzi właśnie z tym bieganiem?
Że jeżeli dobrze wiem, to przez 10 minut bodajże ma biec Kamil Minda, żeby się zmęczyć.
Okej. Okej, a to będzie w oktagonie, czy tam przed? Chyba przed.
Nie, nie, no chyba ma przebiec przed oktagonem. No.
No tak, no bo ludzie by nie patrzyli przez 10 minut, jak biegnie.
<laughs> I wyobrażasz sobie, tak, przez 15 minut wszyscy patrzą, o, biegnie.
No ja bym tyle nie przebiegł, szczerze.
10 minut? Zależy jeszcze jakie tempo, nie?
Jakie tempo właśnie, zależy.
No i tego nie wiem akurat ile dokładnie.
Okej, okej. Kurde, no ciężko będzie pewnie tutaj Mindzie, tak? Po takim biegu. Bo to później jest normalnie walka 3 po 3.
Chyba tak.
No.
Wiesz, tutaj coraz częściej są przeróżne zasady w tych pojedynkach.
Mhm. No ale nie mam pojęcia, ja nie jestem jakimś znawcą, więc nie będę tutaj zgadywał i nawet się nad tym nie zastanawiałem.
Kurde, normalnie jakbym z innym człowiekiem gadał niż kiedykolwiek wcześniej. My co prawda chyba nie robiliśmy wywiadów, ale gdzieś tam za kamerą się porozmawiało.
To dobrze.
To dobrze.
Powiem ci, że jestem zaskoczony przemianą. Dobrze, dzięki wielkie, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, hej.